Cześć, tu Łukasz. Dawno mnie tu nie było, ale odkryłem jak dla mnie największy sekret świata. Jak to możliwe, że jedni patrzą na świat i są nim zachwyceni, a ty stoisz tuż obok i tego nie widzisz? Jak to możliwe, że w twoim życiu dzieją się zdarzenia, które są jakby przeciwko tobie, a inni ich nie doświadczają? Jak to możliwe, że jedni dziękują za każdy nowy dzień, a ty chcesz, aby kolejnego nie było? Fascynujące jest to, że patrząc na to samo, widzimy co innego. Pytanie, co zrobić, aby wreszcie zacząć żyć, a nie żyć, aby przetrwać? Co zrobić, aby codzienność nie była presją? Co zrobić, aby widzieć piękno, które jest, a nie odczuwać ból? To wymaga czasu, ale wystarczy odpowiednio spojrzeć na to, co już jest. Spojrzeć bez tego, co nie pozwala nam tego zobaczyć. Pozbycie się przywiązań zaczyna nas uwalniać. Zaczynasz widzieć siebie, ludzi i sytuacje zupełnie inaczej. Zobacz świat taki, jaki jest, a nie taki, jak ci się wydaje, że jest. Bez obciążeń z przeszłości i presji kolejnych dni. Bierzesz oddech i zachwycasz się nim, chociaż on był z nami od zawsze. Słuchasz muzyki i słyszysz więcej niż poprzednim razem. Smakujesz jedzenia i doceniasz jak nigdy wcześniej. Tu wszystko jest jakby wolniej, a dzięki temu widzisz uważniej. Tu niebo jest bardziej niebieskie, a trawa bardziej zielona. Tu nie możesz biec przed siebie, bo chcesz zatrzymać się i tańczyć. To tutaj jest i zawsze było, tylko źle patrzyliśmy. Szukaliśmy w tym, czym to jest, widząc jedynie tego fragment. Rozluźnij się, a zobaczysz więcej.
Od lat chciałem stworzyć przestrzeń, która będzie pomagała zobaczyć, że jest więcej niż się nam wydaje. Latami rozmawiałem z psychologami, uzdrowicielami, nauczycielami. Próbowałem dziesiątek metod rozwojowych, czytałem setki książek. Chodziłem na ceremonie, medytowałem, wyciszałem, relaksowałem umysł, aby zrozumieć, na czym to polega. Startując z pierwszą edycją kursu, nie sądziłem, że tak bardzo pomoże uczestnikom. Nie sądziłem, że wydarzy się tak dużo pięknych sytuacji. Nie sądziłem, że wydarzy się to, co się wydarzyło. To, czego opisać często się nie da. Mówiąc to, mam świadomość, że uczestnicy pierwszej edycji kursu słuchają tych słów i mogą je potwierdzić. Wiem, że potrafię obudzić w wielu to, co już jest, ale tego nie czujemy. Wiem, że potrafię obudzić to, kim jesteśmy. Potrafię obudzić miłość. Poczułem ją, rozmawiałem z nią i przytulając się do niej usłyszałem, że wy też możecie. Każdy może. Kurs Święty Spokój nie uczy, a oducza. Oducza tego, co stoi nam na przeszkodzie w odczuwaniu świata w pełni. Rozluźnia i wycisza. Pomaga zobaczyć piękno, jakie jest wkoło nas. Pomaga zobaczyć, jak sami jesteśmy wspaniali. Najwyższa pora dostrzec to, co jest i zakochać się w życiu. Druga edycja już drugiego listopada. To siedem spotkań online po sto dwadzieścia minut. Spotkania są nagrywane, więc oglądać możesz w dowolnym czasie. Dodatkowo będziemy dla siebie na grupie na Facebooku. Rejestracja i więcej informacji na jakobiak V O D kropka p l. Teraz zobacz paru uczestników pierwszej edycji kursu, którzy mówią o tym, czego doświadczyli.
Mój nastrój jest niesamowity po tych warsztatach, Łukasz.
Ja doświadczyłam takiej magii. Na mnie zleciała lawina miłości, wiesz?
Dawno już nie pamiętam takiego stanu mm, ducha, jaki obecnie było mi dane doświadczyć.
Już po pierwszym dniu warsztatów z Łukaszem poczułam niesamowitą energię, niesamowity spokój.
W czasie warsztatów poszłam biegać, jak co niedzielę. I tak nagle do mnie przyszło, uderzyło mnie. Boże, jakie to niebo jest niebieskie! Jaki wielki kontrast, jakby ktoś podkręcił tą zieleń, tą niebieskość.
I wtedy dalej poszło, Boże, niebo jest tu na ziemi.
Moim zdaniem to, to, że dajesz narzędzie do bycia, nazwijmy, samodzielnym, przynajmniej w mojej perspektywie ja to rozumiem i czuję, że to jest rzeczywiście ten klucz. No to to jest dla mnie chyba naj, najlepsze z tych wszystkich warsztatów, które spotkałem wcześniej.
Ja się zatrzymałam, jadąc do domu, i zaczęłam tak strasznie płakać, bo nie mam słów dzisiaj, żeby opisać, co czułam.
Życzyłabym każdemu, kto przeżywa jakieś trudności, jakieś lęki, jakieś, jakąś niezgodę na życie, życzyłabym każdemu takiego stanu ducha, bo to jest coś nieprawdopodobnego, coś niesamowitego.
Święty spokój poczułam, tak mi się wydaje, jak powrót do domu po wielu latach tułaczki, jak przypomnienie sobie o prawdzie, która dawno została gdzieś zapomniana, zatracona.
Zwariowałem po prostu, no. <laughs> Kompletnie zwariowałem, odleciałem.
Nie wiedziałam, że można aż po prostu taką energię wyzwolić w ludziach przez ekran y, laptopa.
Poczułam właśnie sercem, że doświadczę czegoś pięknego. I tak się też stało.
Masz coś takiego niesamowitego, że tą całą książkową wiedzę, która jest wokół nas, przekazujesz najprościej jak się da.
Jeny, jak ja się cieszę, Boże, nie mogę.
Łukaszu, mówiłeś, że jak będzie się coś takiego działo w naszym życiu, to mamy to nagrać. Więc nagrywam. Po prostu nagrywam. Szczęście. Po prostu nagrywam szczęście. Jest to niesamowite. Jak potrafisz obudzić w człowieku to, co tu jest. Co tutaj jest. To po prostu tutaj jest. Nagrywam to tylko i wyłącznie dlatego, żeby wam pokazać, że to jest możliwe. Poczuć to szczęście. Nie przemyślałam, nie pomyślałam, że będę kiedyś, że poczuję to, że nie będę mogła biec, że nie będę po prostu mogła biec przed siebie, tylko muszę się zatrzymać i tańczyć, i po prostu tańczyć. Sama ze sobą, z najlepszą miłością, z najlepszą wersją siebie.
Ja w tym spokoju odnalazłam siebie.
Prawdopodobnie nadchodzi dzień, w którym zrozumiesz, że wystarczy, że jesteś.
Namo Narayana. Om Namo Narayanaya. Om Namo Narayana.